PKP.
Pięknie, kretyni, pięknie.
Tak, a tak konkretnie?
Proszę pana, nasze władze fiskalne, finansowe,
No. Rostowski?
no, na poważnie rozpatrują, proszę pana, żeby zobowiązać ulicznych, nie tylko grajków, w ogóle ludzi występujących na ulicach do posiadania kas fiskalnych.
No. Grajków. No i czemu pan tak szczerzy zęby?
Bo to, proszę pana, bo to dla mnie to jest do śmichu tak bardziej.
Do śmichu, do śmichu. To tego wykpić tak dalej. Przecież państwo jest zubożałe. Kryzys nas zaatakował.
Ja wiem. Mamy długi.
Mamy długi, długi centkowane jak wąż boa, proszę pana.
Nie, my mamy długi pieniężne, proszę pana.
No i rząd szuka pieniędzy, a pan tylko wykpić, wyszydzić. Jak tak.
A co, a tam przeciekają te pieniądze?
Oczywiście, proszę pana, przeciekają, bo weź pan taki grajek, no bo choć pan o tego grajka na przykład w Krakowie, co sobie grał na...
No, a w Krakowie, gdziekolwiek, w Zakopanem taki dziadek na gęślikach wycinał.
No i no i proszę pana, i co? I on na rączkę bierze, proszę pana, tam mu się zbierze, no proszę pana, z 50 zł dziennie na przykład.
No powiedzmy.
No to niech pan zobaczy, na rękę i bez kasy fiskalnej. A ludzie czasem rzucą, wie pan, no
Obliczmy to. Nie no, 50 złotych, no.
50 zł dziennie.
Proszę pana, dobrze.
I teraz razy 31.
Nie, nie, proszę pana, inaczej, proszę pana. 50 złotych dziennie.
No.
Ilu może być takich grajków?
No z milion będzie.
No to zróbmy razy, proszę pana, milion.
No. No.
To będzie, proszę pana, 50 milionów dziennie.
No.
I zróbmy to razy, no tak średnio 30 dni ma miesiąc.
No. No. I co?
Proszę pana, półtora miliarda złotych wycieka państwu Ja sobie nie zdawałem sprawy.
No i co pan szczerze? No widzi pan i co szczerze? Proszę pana, nazwałbym pana kretynem, ale ze względu, że jest pan stary, nie powiem, że jest pan durny. Więc zna pan, jak wycieka pieniądz, a teraz pan widział na przykład, siedzi dziewczyna, chłopak, student niejednokrotnie, albo inny taki, co potem będzie pracował gdzieś tam.
Ja sobie nie zdawałem sprawy. Tak. I na gitarce tam sobie wymiata.
A tam na gitarce. Siedzi z psem, proszę pana.
Na niczym nie wymiata?
Na niczym siedzi z psem, ma kartkę, że zbiera na psa, proszę pana.
Na jedzenie.
I to tak, po pierwsze, kasy nie ma.
Proszę pana, i też załóżmy, że dziennie ludzie na tego pieska wrzucą mu 50 złotych.
Tak.
Czy taki pies jest w stanie przeżreć 50 złotych?
W życiu kupił mu tam jakąś...
Nie ma takiego psa.
Mało tego, gdzie są służby specjalne, gdzie jest Sienkiewicz, gdzie, czemu nie wyszli, nie sprawdzi?
Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami się pytam.
Czemu nie sprawdzi, czy ten pies nie jest podstawiony, czy on nie jest jakiś, no może z Białorusi ściągnięty, może jakiś gdzieś tam biegał, tego, może w ogóle nie da, z tych pieniędzy nic nie da temu pieskowi.
Bezdomny. I znowu, ile może być takich z pieskami?
2 miliony siedzą z kartkami, a latem to i 3 nawet, proszę pana.
No to proszę pana, ale licząc 2 miliony, to jest, proszę pana, ja nie muszę używać kalkulatora, ja w głowie.
Pan... No, proszę pana, szlag mnie trafia, no.
To są 3 miliardy miesięcznie.
Proszę pana, wie pan, ile pieniędzy przecieka?
Wiem.
I to wszystko, idźmy dalej, proszę pana, po co tam się...
A te, co stoją, te takie,
Tych to jest zatrzęsienie.
te mimy.
Namaluje se na gębie coś tam, weźmie jakąś tam siekierę czy tam kosę i stoi.
I stoi.
I takich zdjęć, proszę pana, narobi sobie jeden turysta z drugim. Często z zagranicy rzuci dolarka, proszę pana.
No.
A przepraszam, to są wpływy pieniędzy zagranicznych, proszę pana.
Pieniędzy. Tak. I proszę pana, i policzmy, że ich będzie...
No z 5 milionów jest tych stojących takich, wie pan. No bo jak on nie idzie do tego, do urzędu zatrudnienia, to se stoi na tego.
Ile dziennie zarobią? No, ile dziennie zarobią?
No, stówę, proszę pana, to lekką łapką sobie.
Stówę? No to liczmy stówę razy, proszę pana, 5 milionów.
No.
Proszę pana, ja to wszystko, żeby nie było, to proszę pana jest 500 miliardów, proszę pana.
To jak obszył, proszę pana. No i to wycieka, to wycieka.
Ja już, i to dziennie.
Dziennie wycieka.
I ja nie chcę liczyć, ile to jest w miesiąc.
Proszę pana, wycieka tyle. Teraz, a cała rzesza tych grzybiarzy. Proszę pana, gdzie są służby leśne? Gdzie to wchodzi,
Służby fiskalne gdzie są?
bierze grzyba, proszę pana, tego grzyba obrabia.
On w tego grzyba nie wkłada nic.
Nic, a obrabia, proszę pana, bo tak, jak on jeszcze surowiznę sprzeda, to proszę pana, to on tak bierze se za nic, a taki grzyb rośnie w lesie.
To jest publiczny pieniądz.
On se, ani z leśnikiem, ani z nikim, ani...
A on go potem obrabia.
On go obrabia, on go susza, on go marnuje. I teraz tak, ten grzyb, co sprzedał za 10 zł, to nagle suszony już 30, proszę pana, a w słoiku rydzy 50, proszę pana, i ten grzybiarzy to jest chyba ze
A marynowany już 50. I oni nie mają kas fiskalnych?
z pół Polski.
No.
Przecież wiadrami wynoszą dobro narodowe.
Proszę państwa.
A ci od jagód, proszę pana, ja bym...
No też.
To gdzie my się...
W jakim kraju my żyjemy?
Gdzie? Przecież to jest kraj, który rozdaje pieniądze. No
I dlatego my uważamy, że koncepcja, żeby oni wszyscy posiadali kasy fiskalne, jest jedyną słuszną koncepcją.
i tak. Cholera. Oczywiście i służby niech sprawdzają do jasnej cholery, no.
I w razie czego do tiurmy.
Do tiurmy
Do tiurmy. I kasy fiskalne w tiurmie.
i na Białoruś, no.
I na tiurmę też trzeba nałożyć kasy fiskalne.
Oczywiście tak, no.
A piwo?
A piwo? Okej.
Okej.